Proszę Państwa, przystępujemy do rozpatrzenia punktu 11. porządku dziennego. Pierwsze czytanie obywatelskiego projektu ustawy o bezpiecznym przerywaniu ciąży i innych prawach reprodukcyjnych, druk nr 2298. Bardzo proszę przedstawicielkę Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej panią Martę Lempart o przedstawienie uzasadnienia projektu ustawy. Zapraszam panią serdecznie. Witam wszystkie osoby obserwujące na górze. Witam państwa serdecznie. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Mam dziś zaszczyt występować przed Państwem w roli bardzo formalnej i bardzo znaczącej, jako pełnomocniczka Komitetu Obywatelskiej Inicjatywy Ustawodawczej Legalna Aborcja Bez Kompromisów.
Bardzo proszę.